Śniadanie.
Co jem? Kiełbaski były, jakieś pieczywo z serkiem pleśniowym, słodka bułeczka, jajecznica, była jeszcze makrelka, kawka.
Co tam?
Chlebek, parówki, kawa.
Standardowy zestaw startowy. Ale strasznie mi się podoba sposób wykonania jajka.
Dobra jajucha.
To jest takie sześcienne.
Jest słodkie.
Słodkie?
Ta jajecznica jest mega słodka.
Aż spróbuję.
O kurde, no.
Lecimy na tor, zaraz rozwiązanie konkursu, zobaczymy, czy ktoś wygrał zajebistą koszulkę. Czy każdy przegrał i wezmę ją sobie.
Hello. Tutaj. Yy, automacik.
I proszę, jak się otwierają drzwi dla białego człowieka. Weź teraz zamknij. Mmm, adwanik.
Bardzo wolno.
Tak, ale i tak przejedzie.
To pękaj! Nie zrobisz tego znowu.
O.
Ale to myśmy wtedy musieli grubo jechać za szybko.
No. Teraz ta bramka po prostu się otworzyła i przejechaliśmy. A wczoraj akurat ten moment nie udało nam się go nagrać, bo nikt nie sądził, że stanie się tak, że po prostu ją staranujemy.
Zdążyła.
Kupiliśmy sobie trochę makulatury, pokaż co mamy.
No, makulatura. Mamy nie wiem co. Drift Sengoku, jeszcze Kacper ma opsiona. Chwila.
Weź gdzieś tu wyjmij, tu jest gdzieś option.
Także tematem w tym roku, znaczy w tym miesiącu jest Supra.
Tak jest. Tak.
Driftingowa Supra. Dwa numery.
Także jesteśmy w naszym pierwszym miejscu, na pierwszym torze. Kto wygrał koszulkę? Jeśli ktoś wygrał koszuleczkę, jeśli się udało, gratulacje. Do odbioru, wyślij jakiś też rozmiar. I zobaczmy Tsukubę. Sklepik jest mały.
Dobra, tak,
Także zakupy na Tsukubie. Pamiąteczki.
To jest coś zajebistego. Motocykl nie mieści się na pakę, on jest postawiony po przekątnej praktycznie, bo normalnie nie zmieściłby się na pakę K-Truck.
Mała przechadzka po parku maszyn, majstery, na sześć śrub, nieskręcane.
Na sześć śrub. Na jakimś hiace, czy co to jest?
To jest Toyota jakaś.
Kolejne ciekawe auto. Pick-upik piękny. Na, na watanapkach.
No, idziemy obczaić.
Ma wyrzutnie arbuzów. Tu jest mega dużo słodkich samochodzików, patrzcie na to. W środku gierka Nardi. Zasłonki. Tak wygląda seria. A to z tego można wyciągnąć. Ej, rzeczywiście, Gobla nam pokazał jedną ciekawą rzecz, której nigdy nie widziałem w Gran Turismo. Tu jest woda. Głębokie to jest, bo ty widziałeś to puste.
No on tak z półtorej metra. Od tego poziomu jeszcze.
Czyli średnio się przebić przez te bandy tam, nie?
No średnio, średnio, a to jest bardzo łatwo tak naprawdę wlecieć tu i...
Ciekawe, czy ktoś tam był.
Nie wiem, nie, nie widziałem nigdy.
<laughs> Nie, nie wiem. Ja też nie widziałem. Ale znając Japończyków...
Jest ślisko, może jakiś motocyklista popływa dzisiaj, nie?
Tak, może, może będziemy rzucać kapok. Jak tak tu stoję, to rzeczywiście ta trasa się wydaje dużo mniejsza niż w Gran Turismo. W Gran Turismo się zawsze jechało, jechało, ta prosta była... To wszystko się wydawało większe. Za mną jest stołówka. Ludzie się stołują, posilają, żeby jeździć w deszczowy dzień na motorkach. No, nie jest to jakoś totalnie mega widowiskowe z racji, że jest mokro i nie jeżdżą jakoś mega szybko w tych zakrętach. No ale sam obiekt, mimo tego, że wydaje mi się trochę mniejszy niż byłem przyzwyczajony z gier, serio robi ogromne wrażenie. Jest spoko klimat, ludzie sobie siedzą w grupkach, przyjeżdżają na treningi, wszystko jest tak na chillu, bez spiny. Pracują sobie nad motorkami.
Ogólnie to jest taki typowy, może nie typowy, bo większość ludzi jednak wozi na tradycyjnych tych lawetach spuszczanych, takich, które się kładą na ziemię. Natomiast wiele i drifterów, jak widać motocyklistów, tak samo wozi na autach z H D S-em. I patrzcie, jak to wygląda.
Gość ma pod domem taki kontener, który ma praktycznie cały czas zapakowany, może w nim robić sobie nawet z motocyklem, wyciągać wszystkie rzeczy i po prostu go H D S-em pakuje na platformę, kiedy potrzebuje, jedzie na to.
To jest kozak opcja, bo to jest wielkości taki prawie naszego garażu, takiego typowego P R L-owskiego jak mój.
Tak.
I pakujesz sobie to autem z H T S-em, zabierasz i jesteś gotowy na tor. Zabierasz swój garaż na Tsukuba. A jak chcecie sobie dotankować, to na obiekcie, na miejscu jest sobie stacja Shella. Jak wiemy, na Shellu najlepsze zdjęcia furek wychodzą. Także proszę bardzo, bierzesz, tankujesz, lejesz sobie wachę do pełna i płacisz za to, nie wiem ile tu kosztuje paliwo, ale chyba jest trochę taniej niż u nas nawet, tak mi się zdaje.
O, ogólnie kupiłem takie coś w sklepie, nie wiedząc co to jest. I damy Kacprowi na spróbowanie, jestem ciekaw co powie, bo my tutaj z Mateuszem, Karoliną i Magdą mieliśmy takie same wrażenia, więc jestem ciekaw co powie Kacper.
Tak. Ja obstawiam, że to, to jest ciepłe, od razu mówię, to jest ciepłe. Nikt tam nie nasikał.
Nie.
<laughs> Pozdro, Skyter. Nie wiem, czego to jest smak nawet.
Dobra, z czym ci się to najbardziej kojarzy?
Ja wiem, co to jest, ale... Tak, to jest totalnie wali konopią, nie? W sensie to... <laughs> Ale <laughs> szukałem dyplomatycznego wyjścia. <laughs> Tak, ale to, to jest jakieś konopne.
Także to, to takie same wrażenia.
Info co do busa vana na Majserach. Przekazuj.
Tak, pozdrowienia od Andy, dla Andy'ego. Scuba, od Jasona Tsukuba Circuit. Oryginalne majstery jednoczęściowe, sześć śrub, najwięcej, największy rozstaw jaki jest.
Okej, czyli... Czyli mamy potwierdzenie, że to są Ori Majstery. Wychodzą w sześciu śrubach. Po prostu. Jakbyś potrzebował założyć je na terenówkę na przykład.
Biorę.
<laughs> Wane. Lecimy teraz na drugą nitkę. Drzwi się same otworzą, bo jest wszędzie J D M.
Będzie miała smak
A i same się zamkną. Gdzieś tu podobno coś jest. Hmm.
No tu, tu.
O! Ło. O, ja tam już coś widzę. Zajebiście, ludzie są tak, tak dobrze nastawieni. Jak tylko widzą, że jarasz się tym, nagrywasz, od razu jakaś przygazówka, coś się dzieje. Jest...
Konnichiwa.
Także nie spodziewaliśmy się, ale driftingowe klimaty jak najbardziej też zastaliśmy na Tsukubie. Jeszcze tu mamy parę autek. No i to jest dowód na to, że w Japonii jak się uczysz upalać, to masz gdzie to robić. Możesz sobie przyjechać na placyk, na, który jest przy Tsukubie i polatać, pouczyć się na mokrym. Nie na mokrym są pachołeczki, układać sobie trasy.
Jak myślisz, dlaczego nie upalają G T?
Się wydaje mi się, że skończyłoby się to eksplozją silnika po akcji serwisowej w Polsce. A tutaj nie wiem, może inny klimat jest.
Ale to taka całkiem seryjka, nie?
Taki setup pasjonata. Tutaj dokładeczka.
A teraz coś ciekawego dla odmiany. Wyglądający na seryjny jeden J z paroma dodatkami, jak wnętrze.
Fajowe. Taki powiedziałbym, że tam po lewej to tak pod V I P podchodzi.
Kupiliśmy dziś gazetę Drift Tengoku i tu jest Drift Tengoku na skarpecie na zbiorniczek, jak w Hondach. O, Verossa najładniejszy z J Z X-ów. Wjeżdża. Damy wlepki lokalnej ekipie.
はい、ありがとう、Thank you. お、もらった。 <laughs> もらった。
Yeah, so I asked the club
それはちょっとポーランドに。あ、Thank you。
Here you go.
スワグ、スワグ、ちょっと持ってきなよ。東南、エビスサーキット。
Tak jest góra?
Góra, tak?
Tak? Dobra, no tak jest do góry. Okej. I to jest imię tej dziewczyny i ona driftuje tą A osiemdziesiąt sześć, zaczyna ją przerabiać.
A, czyli jednak G T osiemdziesiąt sześć jest do driftu i będzie latało.
Jest do driftu, zaczyna nią driftować i jeździ nią tutaj. Tak.
O, super, i to jest jej imię.
Z tego co zrozumiałem.
Znalazłem auto bez zderzaka!
Ale drę, jak ten C trzy pięć.
Okazuje się, że nie tylko w Polsce są nie najładniejsze z trzynastki, takie jak moja. Tutaj mamy lokalną trzynastkę. Dobra, jest brzydkie, nie ma zderzaków, ale jeździ ten starszy koleś i ma oryginalne Gram Lightsy, które są więcej warte niż u nas trzynastka.
ステッカーありがとうございます。ありがとうございます。
Czyli to jest półtora J Z. Dół jest z dwójki, góra z jedynki, duże turbo.
To jest dobre miejsce do ćwiczenia. Dużo miejsca.
Mniej ludzie, którzy ogarniają sobie, latają w twinach, ludzie, którzy nie ogarniają, się uczą, mają gdzie zaczynać.
Tak, tak, tak.
To jest...
Taki autocross można powiedzieć, tak?
No, kuru kuru land, to jest spalarnia w Warszawie, tylko nie do końca.
Spalarnia. No, kuru, kuru, spalarnia.
Dobra, opuszczamy Tsukubę, zmierzamy dalej. Zobaczyliśmy, jak się Japończycy uczą, jak ogarniają. Nawet ktoś wyrwał ręczny. Lecimy dalej.
それととても上ほらそこのけ俺様がと。